Cześć, Kanada oczami Polaka. Witają Was Anna,
I Damian. W dzisiejszym odcinku e, trochę Wam opowiemy i pokażemy, jak wygląda tutaj to wszystko w Kanadzie w czasach kryzysu. Ponieważ ja dzisiaj jadę, zdecydowaliśmy, że jednak pojadę do Saskatoon. Mamy tam parę rzeczy dla naszego dziecka. E, właśnie te akurat te środki, których jest teraz w dzisiejszych czasach ciężko dostać. Także musimy jej to zawieźć, bo, e, bo ona nie ma nic.
bo ona nie ma nic.
I Anka idzie do pracy. Ktoś musi pracować.
Dokładnie. Także ja z Wami się żegnam na razie.
No, zmykać.
Hej.
Sama podróż potrwa około sześciu godzin. E, no wiadomo oczywiście, że w przeciągu takiego czasu będę głodny. Także dobra żonka przygotowała mi prowiant, picie, kawę. E, mam też wipersy takie z alkoholem, żeby wszystko wycierać. Mam rękawiczki. Oczywiście przeważnie zawsze jak jedziemy do Saskatoon, zawsze gdzieś zjemy, zatrzymamy się w jakiejś restauracji. No w dzisiejszych czasach nie będę brał tego ryzyka. Nie będę również pił żadnej kawy nigdzie, bo przeważnie tutaj kubki mają takie plastikowe pokrywki. No i pijecie właśnie przez tą pokrywkę, a ktoś musi nałożyć ten, to, ten, tą pokrywkę na ten kubek, także nie będę brał żadnego ryzyka na siebie, że wiadomo. Do dzisiejszego filmu użyliśmy nagranie z trzydziestego marca z ulic miasta Saska- Saskatoon. I są to ulice, jest to centrum miasta i są to parkingi takie przysklepowe. No i każdy oczywiście będzie mógł to porównać z miejscem, w którym się znajduje na świecie teraz, gdzie mieszkacie, w jakim kraju teraz obecnie przebywacie.
W obecnej sytuacji w naszej rodzinie Damian i Łucja nie pracują. Damian ma zwolnienie z pracy do siedemnastego czerwca, pod warunkiem, że jeżeli sytuacja jak gdyby się zmieni, ma możliwość wrócenia do pracy w każdej chwili. Oboje zostali zarejestrowani na tak zwany Employment Insurance, czyli jak gdyby odpowiednik polskiego zasiłku dla bezrobotnych, ze wskazaniem właśnie powodu, którym jest obecna sytuacja epidemiologiczna.
Tak, ale Łucja pracuje w, ona pracuje w zakładzie okulistycznym i zakład okulistyczny zostały zamknięte e, nadgórnie przez rząd, również jak i zakłady stomatologiczne.
No i wszystkie inne biznesy, które świadczą usługi gdzie jest taki bezpośredni kontakt z klientami.
Jakieś zakłady kosmetyczne i takie tam różne.
I te wszystkie inne, inne biznesy.
Tak.
E, oczywiście to samo tyczy się restauracji, tylko w przypadku restauracji e, jest możliwość e, jak gdyby zakupu posiłków na wynos. E, Część restauracji jest również otwarta, że można wejść do środka, a i po prostu zakupić na wynos albo przez drive-thru, ale nie ma możliwości po prostu spożywania na miejscu. Oczywiście wszystkie szkoły i uczelnie jak gdyby zawiesiły swoją normalną działalność. Łucja studiuje online, także jej zajęcia odbywają się przez internet, jak również część egzaminów jest plan, że odbędą się one przez internet. Jak to technicznie jeszcze będzie wyglądać, to dokładnie nie wiem, czy studenci nawet wiedzą. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe w naszej prowincji, to również mamy możliwość załatwiania takich rzeczy jak gdyby przez telefon czy przez internet, drogą mailową. I tak było w moim przypadku. Moje prawo jazdy miało okres ważności do końca marca. Jak pojechaliśmy tutaj do naszej
Takiego jak Wydział Komunikacji, przedstawiciel czegoś takiego, tak. S G I.
do S G I, tutaj u nas w naszej miejscowości, okazało się, że drzwi są zamknięte, jednak była informacja z prośbą o kontakt telefoniczny. Zadzwoniłam i okazało się, że swoje prawo jazdy będę, będą mi mogli oni jak gdyby wyrobić, używając zdjęcia sprzed pięciu lat, bo tutaj prawo jazdy wyrabia się co pięć lat. No i w tej chwili prawo jazdy przyszło mi do domu, także po prostu no, w takich awaryjnych sytuacjach e, też znaleźli, znaleźli oni wyjście, e, jak z tego, jak wybrnąć z takiej sytuacji, żeby nie pozostawi, nie pozostawić ludzi bez ważnych dokumentów.
Sytuacji. Ci, co nas śledzą i oglądają, wiedzą, że my nigdy nie mówimy, nie wypowiadamy się na tematy polityczne, ale w tym przypadku będzie wyjątek i nawet Anka nie chciała, żebym o tym rozmawiał, ale to, co ostatnio usłyszałem, tak mnie poruszyło, że, że no muszę się z wami tym podzielić. A mianowicie chodzi o to, że minister spraw bezpieczeństwa narodu obecnej partii liberałów wymyślił sobie, że będzie zwalniał więźniów z więzienia z obecną zaistniałą sytuacją tutaj w Kanadzie. E, oczywiście mają, jest taki projekt i to mają być osoby starsze i osoby, które popełniły takie delikatne przestępstwa. I z obecną sytuacją, co, co, co się dzieje w Kanadzie, to jest takie trochę zastanawiające, bo nie wiadomo, Po pierwsze, czy ci ludzie gdzieś będą mieli gdzie pójść, gdzie, gdzie oni po prostu, co się z nimi stanie, czy rodziny ich przyjmą, czy co to w ogóle będzie i, i jak oni sobie to wyobrażają. Jeżeli chodzi o politykę, my się w nią mocno nie zagłębiamy. Po pierwsze, że my nie mamy dużego wpływu na, a po drugie nie chcemy tracić czasu, zdrowia ani nerwów. Wielu z Was zapewne wie, że polityka potrafi skłócić, skłócić ludzi, rodziny, a nawet i narody. I za przykład mogę podać tutaj ostatnie wybory, jakie się odbyły w Kanadzie, gdzie Kanada praktycznie była podzielona pomiędzy dwie partie i obecny rząd liberałów przegrał, jeśli chodzi o ilość głosów, ale wygrał, jeśli chodzi o ilość mandatów. Także to też pokazuje, że nieważne jest, ile ludzi za czym głosuje, ważne jest, jaki jest system głosowania. Jeszcze mam taką małą ciekawostkę, bo może nie wszyscy wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to może akurat być, wydać się to interesujące. Ostatnio w Polsce głośno było, że e, jakaś posłanka w Sejmie pokazała środkowego palca. I ja sobie to ta, od razu to skojarzyłem z tym, że musiała studiować historię Kanady, ponieważ e, ojciec obecnego naszego premiera e, też pokazał e, Kanadyjczykom e, środkowego palca swego czasu, kiedy on był premierem. Fakt faktem, że tam były jakieś strajki, jakieś demonstracje, ktoś tam chyba nawet rzucił w niego jajkiem czy pomidorami, ale człowiek na takim stanowisku powinien umieć zapanować nad swoimi emocjami i nie pokazywać braku szacunku do swoich wyborców. Ja jeszcze chciałem wam powiedzieć, że pod tym filmem załączymy linka do wideo, gdzie nasz obecny premier podczas wizyty w szkole został zapytany przez jakieś tam małe dziecko, nie wiem, tam dziesięć dwanaście lat powiedzmy, może nawet mniej, więcej, został zapytany, dlaczego właśnie jego tata pokazał Kanadyjczykom tego środkowego palca. I tutaj na tym przykładzie możecie zobaczyć, jak doskonale polityk potrafił wybrnąć z takiego trudnego pytania i zrobić ze swojego tatę bohatera e, narodu i odpowiedzieć dziecku w sposób, w który na pewno dziecko, które ma te dziesięć powiedzmy lat, na pewno nie jest w stanie zrozumieć takiej jego wypowiedzi. W związku z obecną sytuacją w internecie można znaleźć wiele filmików, różnych teorii, e, spekulacji na temat tego, co się dzieje. E, między innymi, że to jest pięć G, że to są jakieś szczepionki, e, że to jest jakiś przewrót gospodarczy, że coś się za tym kryje. I tak naprawdę nie wiadomo, a może za tym wszystkim stoi grupa, która powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Holandii. I jej nazwa pochodzi z hotelu, w którym odbyło się pierwsze spotkanie.
Odbyło się jej pierwsze. Mhm.
I tak naprawdę nie wiadomo, co za tym wszystkim stoi. Oglądając te wszystkie wiadomości, słuchając tych wszystkich informacji, naprawdę jest ciężko cokolwiek wywnioskować. Ciekawi jesteśmy, co wy myślicie na ten temat. Proszę napiszcie w komentarzach. Ostatnio też w wiadomościach ukazała się taka informacja i to było akurat z Nowej Scotii, tam farmerzy się wypowiadali na ten temat, że oni potrzebują, co roku potrzebują wielu pracowników e, takich sezonowych właśnie z zagranicy i że teraz jest taki odpowiedni czas właśnie, jak ci pracownicy przyjeżdżają i że to teraz też dla nich jest dużym problemem, Że tych pracowników teraz nie ma, a nawet jeśli będą mogli wjechać, no to oni będą musieli czekać te, te czternaście dni tej kwarantanny. E, także to nie tylko chodzi o, o, o farmerów, ale również o jakichś innych pracowników sezonowych.
W dzisiejszych czasach nawet nie jesteśmy pewni jutra. Jak do tej pory zmiany, jakie zaszły w mojej pracy, um, są następujące. Połowa załogi pracuje z domu, połowa załogi może być w biurze. Jest to związane z tym, żeby jak gdyby dostosować się do przepisów mówiących o zachowaniu dystansu. W związku z tym, że nie jest, w mojej pracy nie jest możliwa praca wszystkich zdalnie ze względu na przepływ dokumentów, które muszą być skanowane i dostarczane do, do pracowników, żeby mogli wykonywać swoje normalne zadania. W tej chwili praca w moim biu-, w moim biurze zorganizowana jest w ten sposób, że tylko zespół menedżerski y, pracuje z ofisu. Reszta załogi po prostu stara się pracować z domu w miarę swoich możliwości. Jeżeli chodzi o pracę sklepu spożywczego w obecnej sytuacji i dostosowania się do obecnych przepisów, to zostały wprowadzone następujące działania. Co piętnaście minut jest dezynfekcja sklepu. Zmniejszona została ilość wózków, co jednocześnie powoduje zmniejszenie przepływu ilości ludzi i ludzi, którzy mogą po prostu robić zakupy w danej chwili. Tymczasowo zlikwidowane zostały ręczne koszyki. Jeżeli chodzi o zaopatrzenie, to większość artykułów, które zostały wykupione na początku, takie jak mąka, cukier, ryże, makarony, w tej chwili została uzupełniona i te artykuły są dostępne bez żadnych problemów i nie są limitowane. Nadal limitowany jest papier toaletowy, który mimo tego, że przychodzi w normalnych dostawach, jednak cały czas szybko znika. W związku z tym wprowadzone zostały limity do jednej sztuki. Nie wiem, dlaczego ten papier toaletowy wciąż jest takim towarem pierwszej potrzeby, no ale jeżeli chodzi o ludzi, którzy pracują na, jak gdyby na tym pierwszym froncie, to u nas akurat kasjerzy pracują w rękawiczkach. Zamontowane zostały takie przezroczyste plastikowe screeny, które jak gdyby izolują ich od klientów. Czytniki kart płatniczych zostały też przesunięte tak na koniec praktycznie tej całej linii kasowej, żeby jak najbardziej oddalić ludzi, klientów od kasjerów. Również sklepy spożywcze podwyższyły wynagrodzenie pracownikom. Wiele sklepów podwyższyło na przykład wynagrodzenie o piętnaście procent, czyli był to wzrost procentowy. Część sklepów zastosowała podwyższoną stawkę na godzinę w związku z obecną sytuacją i z ilością dodatkowych czynności i prac, jaką muszą wykonywać właśnie pracownicy podczas normalnych, normalnej pracy w sklepie. Zmiany również, jakie zostały wprowadzone po to, żeby zmniejszyć jak gdyby przepływ ludzi i napływanie ludzi do sklepów, to zostały wstrzyma-, została wstrzymana tutaj sprzedaż w naszych lokalnych biznesach totolotka. Również nie sprzedawana jest kawa, na przykład na stacji benzynowej, którą po prostu klienci serwowali sobie sami, jak również zimne napoje typu slush. W mojej firmie część pracowników, którzy mają na przykład choroby współistniejące i są osobami wysokiego ryzyka, w tej chwili nie pracują, albo jeżeli mają możliwość, to pracują z domu. W naszym sklepie zatrudnionych jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy uczą się w szkole średniej. Część rodziców tych dzieci nie zgodziła się na to, żeby brali na siebie takie ryzyko i pracowali podczas tej epidemii. I taka młodzież ma możliwość niepracowania i odmówienia pracy, jeżeli nie czują się bezpiecznie.
Powiem wam, zrobiłem szybkie zakupy w takim sklepie Costco. To jest taka jakby półhurtownia, tam niby, niby taniej jest, niby nie. Powiem wam szczerze, chciałem coś nagrać dla was, ale bałem się wyjąć telefonu, bo ja oczywiście w rękawiczkach to wszystko robiłem. Mam w schowku rękawiczki. Tak o. Nawet karty, jak płaciłem, czy cokolwiek, to się bałem. No ale jakoś mi się to udało wszystko zrobić. I nie nagrałem tylko z tego względu, jak jest w tym sklepie e, z towarem, ponieważ no nie, nie chciałem wyjmować telefonu i chciałem jeszcze zdejmować tych rękawiczek. Ale co wam powiem, jest wszystko. Nawet kupiłem papier toaletowy. Mamy papier toaletowy. Mimo to, że dziecko nam kupiło też paczkę, także papieru mamy na bardzo dużo i na bardzo długo, prawda? Także mimo to, że ja byłem tam w rękawiczkach i tak dalej, mam wipersy, teraz muszę sobie ręce wytrzeć. Dokładnie, że w czasie drogi, żebym się nie dotknął, e, nie dotknął swojej twarzy.
Powiem wam, że tutaj też jest stacja benzynowa i paliwo kosztuje niecałe sześćdziesiąt centów. Ja nie wiem, co się dzieje. Ma jeszcze stanieć, tak jak mówiłem, że rozmawiałem z kolegą z Edmonton i powiedział, że paliwo wraz tanieje, kanadyjskie paliwo tanieje. Także gdzie ten świat dąży, co będzie dalej? Naprawdę, naprawdę nie wiem. Zatankowałem samochód. Nie wiem ile litrów, ale za trzydzieści chyba parę dolarów. Ja tankowałem jeszcze za sześćdziesiąt cztery centy. I jadę już teraz do domu. Po drodze stanę na stacji tylko, nie będę z samochodu wychodził i w samochodzie sobie zjem, bo jeszcze nie jadłem nic, załatwiałem, byłem u dziecka. Teraz te zakupy i jadę do domu. Także spróbuję, no. Dobra, to na razie. Co jeszcze zapomniałem wam dodać, to to, że wchodząc do sklepu stoją dwie panie i one wycierają wózki. E, tutaj, gdzie się trzyma ręce, mają te wipersy i one wipują. E, czy to coś pomaga? Trudno mi powiedzieć. Ludzie chodzą w maskach, widać, że, że się trochę tutaj przejmują. Ale było dosyć sporo ludzi w sklepie. Nie jest to tak, że, że musi być odpowiednia ilość. No nie wiem, teraz nie ma takiego ruchu. Chociaż już widzę, kolejka się w sumie ustawia przed sklepem. Em, ja przekręcę zaraz kamerę i będę przejeżdżał. To zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj się ustawia ta kolejka. O. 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 Także wszystko, co potrzeba, załatwiłem dzisiaj, zrobiłem. Jestem zadowolony. I tutaj po prawej, po, po lewej stronie widzicie, jak stoją ludzie, tak, ale to jak ja wchodziłem, to to wszystko płynęło. Wchodzili do sklepu bez problemu. Tutaj widzę teraz mają, zachowują ten odstęp, ale tak to wygląda. Z tego wszystkiego zapomniałem wam dodać, że e, szukałem tych środków dezynfekujących w tym sklepie, no i tego akurat niestety nie znalazłem. Co jeszcze mogę dodać? Powiem wam to, że jak kupowałem ten papier toaletowy przez tą całą taką e, nagonkę, co na Facebooku ludzie sobie wysyłają takie różne e, em, śmichy, chichy, prawda, różne zdjęcia i tak dalej, się śmieją z tego, to przes-, przeszło mi przez myśl, że jak biorę ten papier, to że ludzie sobie pomyślą, o, następny wariat, co papier kupuje. Ale tak naprawdę, no my nie akurat nie mamy, to już wam mówiliśmy, <laughs> tak, że teraz mamy papier.
Na dzisiaj to już wszystko. Żegnamy Was, trzymajcie się, pa!
Do zobaczenia. Jeszcze jedną rzecz wam powiem, że bez żony to jest bardzo ciężko. No, no naprawdę. Ciężko było mi samemu i przy tej kasie, i, i zapłacić, i no jakoś to tak. My zawsze wszystko razem robimy, jakieś zakupy. Dzisiaj ja to robiłem sam. Nawet nie wiedziałem za bardzo, co mam kupić. Mniej więcej wiedziałem co, ale nie wiedziałem, czy to są takie dobre ceny, czy są złe ceny. A ona jednak wszystko wie. Jednak kobieta to kobieta, wam powiem. Ona wszystko, ona, ona spojrzy na cenę, ona wie, czy dobre, czy kupimy, czy nie kupimy, czy teraz, czy to na... No ciężko, to jak bez nogi, bez tej kobiety to jak bez nogi, wam powiem. Człowiek się już tak przyzwyczaił, że wszystko się robi razem, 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 że później naprawdę brakuje, wam powiem, wiecie, szczerze. Nawet jak kawę piłem, to się kurczę zalałem dzisiaj, no. I nie miałem chusteczki zawsze. Anka jakby tu ze mną siedziała, to by mi chociaż chusteczkę podała, by mi wytarła. A tak w czasie drogi, no to tak trochę nie za bardzo się samemu tutaj wycierać.